Cześć, witajcie, z tej strony TypowyHD, a to jest recenzja Power... Typowy. Przestań pierdolić. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj trzy powerbanki. Dwa od Hamy, jeden od Xiaomi, który jest od mojego wspaniałego operatora, który nie ogarnia.
Bardzo śmieszne.
Jak możecie zauważyć, dwa mają swoje przewody razem z przejściówkami do USB-C, no bo teraz już większe ma USB-C, oraz pudełko. Dlaczego ten nie ma? Ponieważ pudełka znaleźć nie mogłem, ani kabelka w sumie też, a ten i tak nie działa, więc możemy go przebrać. Oba powerbanki mają diody, które pokazują, w jakim stopniu są naładowane. Ten ma je tu, ten ma je tu. Oba mają włączniki, no to takie oczywiste w sumie. USB typu A, ten ma 2 i jeden USB typu C, ten ma jeden USB-A, jeden C i jeden 2.0. Teraz możecie zobaczyć porównanie rozmiarów mojej Hamy, Xiaomi operatora oraz mojej innej Hamy, która nie działa. Ona miała 12 000 mAh, no ale i tak nie działa, więc nic z nią nie zrobimy niestety. Jak widzicie, no mój jest najmniejszy, operatora Xiaomi jest większy, a ten jest największy i wzdłuż, i wszerz, tylko różnią się, jeżeli chodzi o tak. Jak możecie zauważyć, ta największa cegła jest nawet najchudsza. Przyniosłem takie bardzo profesjonalne akcesorium, żeby po prostu zważyć te powerbanki, a zatem lecimy. Pierwszy leci ten mały od Hama i wynosi na wagę 400 gram.
Hopie, 400 jest tu.
Ale chopie, to 400 ma za ten. To teraz leci Xiaomi, drugi największy. I on na wagę wynosi
109 300.
150 plus 400, 550 gram. No i ostatni, największa chyba cegła, chociaż zaraz się okaże, 600 gram. Nadmienię tylko, że tego nie warto kupować, bo ani mi nie upadł, ani go nie przeładowałem, nic. Po prostu tak z dnia na dzień przestał działać. Ale jak możecie zauważyć, albo w zasadzie usłyszeć, są to plastiki. Tutaj wszystko mamy plastik, natomiast jeżeli chodzi o tą Hamę małą, to są tutaj elementy plastikowe jednak już po dźwięku. Słuchaj, że jest to lepszy plastik, a również tutaj na tej powierzchni mamy taką lekką gumę, tak bym to nazwał. Natomiast jeżeli chodzi o Xiaomi, to jedynie panele z boku są wykonane z plastiku, ale też jest to plastik dobrej jakości. Tak to całe body jest wykonane z aluminium, tak samo jak logo Mi.
Tylko że on jest innego koloru po prostu. Ja pierniczę, co się przed chwilą odpierdzieliło. Koniecznie musicie zobaczyć tu albo tu, już mniejsza o to. Jeżeli chodzi o pojemność, to ten ma dwa razy większą niż tą. Ten ma 5000 mAh, a ten 10 000. Ale w powerbankach najważniejsze jest co? To, jak szybko się ładują. Więc mam tutaj ze sobą telefon, który jest naładowany do 4%. I zaraz podłączymy na 10 minut najpierw do tego, najpierw do tego i będziemy patrzeć na efekty. Powerbank od Hamy naładował telefon, który ma w sobie 3200 mAh po 10 minutach do 9%, czyli naładował 5%. Matematyka na poziomie ekspert. Więc skoro teraz ma 9%, to podłączymy go do Xiaomi, żeby zobaczyć, ile naładuje się w 10 minut. Właśnie odłączyliśmy telefon od Xiaomi, no i również urosło o 5%, bo jest teraz 14%. Zauważyłem jedną bardzo ważną rzecz. Jak nagrywam sam, to odcinki są bardzo długie, jak z operatorem to są bardzo krótkie, ale w sumie tutaj sam bym dłuższego nie nagrał, ponieważ no ile można mówić o powerbankach. A zatem to będzie na tyle w dzisiejszym materiale. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i cześć.